Cześć, tutaj Ada Jarczyk, czyli Gonna Travel. W zeszłym tygodniu w Wenezueli wypuszczono na wolność 110 więźniów politycznych, więc pomyślałam sobie, to jest idealny czas, żeby Wam trochę na ten temat opowiedzieć. Zapraszam. Już wcześniej wspominałam Wam, że komisarz ONZ Michelle Bachelet zaczęła uważnie przyglądać się łamanym w Wenezueli prawom człowieka. I tak 31 sierpnia na wolność wypuszczono 110 więźniów politycznych. 2 dni wcześniej na wolność wypuszczono Juana Requesensa, czyli deputowanego opozycji, który spędził w więzieniu ponad 2 lata. Oskarżony on był o zamach stanu i rzekomy atak na prezydenta Maduro miał miejsce 4 sierpnia 2018 roku. Tego właśnie dnia Maduro przemawiał i podczas tego przemówienia wybuchły 2 drony. Jeden dron wybuchł w powietrzu, a drugi dron uderzył w ścianę, ulicę dalej od miejsca, w którym on przemawiał.
Ha llegado la hora de la recuperación económica y necesitamos.
Maduro culpa a una red rebelde venezolana de la explosión que hirió a 7 soldados durante un desfile militar en Caracas. Hay al menos 6 detenidos según la Fiscalía.
Ale mówią, że to była planowana operacja po to, by rząd później mógł uzasadnić represję na opozycji. Bo tak naprawdę 7 sierpnia 2018 roku, czyli 3 dni po całym wydarzeniu, Juan Requesens w swojej przemowie powiedział:
Muchos hermanos de nosotros están hoy fuera de nuestro país. Muchos están bajo tierra porque los mataron, porque los mataste, Nicolás. Y los que todavía podemos estar aquí, aquí vamos a seguir poniéndole el pecho. Hoy yo puedo hablar desde aquí. Mañana, no sé. Y a mí Nicolás Maduro me va a decir que es que yo no puedo protestar, que es que yo no puedo manifestar, que es que yo no puedo hablar duro, que es que yo no lo puedo señalar y que yo no puedo decir que es que son una parranda de asesinos corruptos ligados a los peores crímenes que ha vivido esta república. Claro que lo voy a seguir diciendo y lo voy a decir cada vez que pueda. A mí no que me digan que aquí la dictadura tiene estrategia, porque no la tiene. Aquí la única estrategia de la dictadura es aplastar a todo el que piense distinto, dentro de su fila o fuera de ella.
Przypadek? Po aresztowaniu Requesens został poddany brutalnej torturze psychologicznej. Spędził 3 miesiące w izolacji, gdzie nie dopuszczono jakiegokolwiek kontaktu ludzkiego. Rodzina, która codziennie zostawiała dla niego jedzenie, w ogóle nie miała pewności, czy to jedzenie jest mu przekazywane. Inny więzień polityczny, Renzo Prieto, podczas swojego 6-miesięcznego pobytu w więzieniu nie miał ani kontaktu z rodziną, nie mógł skorzystać z telefonu i również był pozbawiony wszelkich informacji z zewnątrz. Przez pierwsze 19 dni Nie mógł wziąć ani prysznica, ani umyć zębów. Cały ten czas spędził w tych samych ciuchach, w których go zamknęli. Pomimo zwolnienia go z więzienia, Juan Requesens dalej pozostaje więźniem politycznym, tylko że w domu. Ma założone urządzenie GPS, no i tak rzeczywiście każdy jego kolejny ruch będzie bacznie obserwowany i kontrolowany. Juan Requesens, tak jak i każdy inny więzień polityczny, został pozbawiony prawa do obrony, prawa do usłyszenia oskarżeń w sądzie i prawa do zwykłego, normalnego, sprawiedliwego procesu sądowego. System sądownictwa w kraju jest daleki od sprawiedliwego. Spośród 2000 sędziów w Wenezueli ponad 85% to są tak zwani sędziowie tymczasowi. Tymczasowi to znaczy, że Sąd Najwyższy może usunąć ich ze stanowiska w każdym momencie. No i tak w przeszłości były takie sytuacje, gdy sędziowie podejmowali decyzje sprzeczne z interesami rządu, w przeciągu kilku godzin byli zwalniani. Do tego pensja sędziego wynosi $30 miesięcznie, więc nic dziwnego, że w sądach panuje wszechobecna korupcja. Na początku 2020 roku w Wenezueli było 388 więźniów politycznych. Więźniowie polityczni trafiają przeważnie do więzienia, które się nazywa Helicoide, czyli helikoid. Może pamiętacie odcinek o najwyższych slumsach świata, gdzie pokazywałam wam Torre David, która miała być tak naprawdę namiastką Wall Street w Wenezueli, miała być budynkiem centrum finansowego, a w tym momencie została najwyższymi slumsami świata. Podobnie jest z Helicoidem. Helicoid miał być najnowocześniejszym centrum handlowym w Ameryce Południowej. Jego budowa rozpoczęła się w latach 50. Planowanych było 300 obiektów, w tym sklepy, sale kinowe, restauracje, kluby, hotel pięciogwiazdkowy. Tak naprawdę jest to ikoniczna budowla, ponieważ do samej góry prowadzi rampa o długości 6 km. Gdy w latach 60. przerwano budowę, plan Helicoide trafił do Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku. A więc Helicoide, które miało być najnowocześniejszym centrum handlowym Ameryki Południowej, zostało niczym innym jak największym centrum tortur w Wenezueli. I to są głównie tortury psychologiczne, czyli tak zwane białe tortury, czyli zamykanie więźniów w zimnych pomieszczeniach, bez światła, bez okien, bez łazienki, zmuszanie ich do załatwiania swoich potrzeb, do butelki lub do reklamówki plastikowej, pozbawianie ich prysznica przez na przykład 2 tygodnie.
Wróćmy jeszcze do tych 110 więźniów politycznych, którzy zostali uwolnieni. Zarówno Josep Borrell, czyli minister do spraw zagranicznych Unii Europejskiej, a także komisarz ONZ Michelle Bachelet uznali tę wiadomość jako dobry, pozytywny ruch ze strony rządu. Natomiast sekretarz Stanów Zjednoczonych Mike Pompeo przypomina, że właśnie mija 1000 dni, odkąd została zatrzymana tak zwana szóstka Citgo i w dalszym ciągu czekają na swój proces. Mimo tego, że dwóch z nich ma areszt domowy, to w dalszym ciągu czwórka przebywa wciąż w więzieniu politycznym w Helicoide. To nie pierwszy raz, kiedy uwalnia się więźniów politycznych. Takie sytuacje już miały miejsce za panowania Chaveza. Tym razem jest to z pewnością ruch rządu w obliczu zbliżających się wyborów parlamentarnych w grudniu. Wyborów parlamentarnych, w których udziału na ten moment odmówiła większość partii opozycji. I tak jak mówi Juan Guaido, czyli szef opozycji, te wybory na ten moment nie spełniają minimalnych wymogów na to, by były wolne, demokratyczne, sprawiedliwe i transparentne. Ale o wyborach i o tym, dlaczego one będą sfałszowane, opowiem w następnym odcinku. Dlatego subskrybuj ten kanał, kliknij dzwonek, by dostawać powiadomienia. Oczywiście nie zapomnij o komentarzu, o łapce w górę. Dzięki temu wspierasz mnie, wspierasz mój kanał. Pozdrawiam i do zobaczenia.
¿Qué quiere Nicolás Maduro? ¿Qué quieren los militares? ¿Qué quiere el gobierno? Mantener el poder. Mantenerse en el poder a costa de los 25, 30 mil venezolanos que mueren en este país cada año. Se mueren. A todos los hermanos de lucha que están afuera, ustedes van a volver. Y van a volver porque aquí los vamos a esperar. Porque vamos a salir de Nicolás Maduro. Porque vamos a salir de esta tragedia. Y vamos a poder recibir a todos los venezolanos que están locos por volver a su patria. Y los que estamos aquí, no nos queda otra que seguir estirando esta cuerda hasta que se rompe y nosotros podamos sacar a Nicolás Maduro.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great, and I know I can't escape.